Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj gramy sobie w nową grę, nie w liftinga, a w Build a Boat for Treasure. No i dzisiaj sobie gram z Pawłem i Paweł, odezwij się, bo już naprawiłem to, żeby cię było słychać. No.
W końcu mnie słychać.
Tak, w końcu słychać Pawła, więc tutaj no nie będzie już tak nudno moim zdaniem. No i Paweł, powiedz nam, co dzisiaj przygotowałeś.
Musisz przejść misję. Taką misję, że musisz ze mną wygrać.
No dobra. No dobra. I na czym polega ta misja?
Kto będzie po prostu dalej i kto tam umrze. Po prostu kto będzie dalej.
No dobra, dobra.
Nawet jak lecimy do kolejnej mapy, dopóki nas nie zdespawnuje.
No dobra, spoko. To tak, to zrobię łódkę. Łódkę taką samą jak ty masz. Zrobię w sumie. Żeby było tak bardziej fair. To dobra.
No.
No to tak, no to buduję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Kolejny odcinek.
No.
To strzelcie mu łapka, dajcie mu komentarza. Niech będzie mu i suba.
No. No tak, ale oczywiście jak chcecie. Ale dobra, już koniec tego, że tak powiem, narzekania o te łapki, czyli tak coś. Przejdźmy do odcinka. No dobra, no to jest tak. No usiądź tu, dobrze. No to co? No to żagluj chyba, nie? Dobra, płyniemy. No i dobra. Oj!
Ojej.
A ty gdzie? A ty tam jesteś. No fajnie.
Nie! Patrz!
Co?
No nie!
O nie!
Nie no,
<laughs> Jakaś kolejna osoba będzie się ścigać. Ale w ogóle zobacz, Paweł, w końcu nie ma tej mapy z tymi prądami, co tak nawalają.
naprawdę, to jest hardkorowa mapa z prądami.
No.
Jak nie wiem, o co chodzi, no to jest naprawdę hardowa.
No ale wydaje mi się, że chyba większość osób grało w tę grę, więc no.
Jeśli się na odcinku, to wam pokażę, co to jest za niefajna mapa. To jest bardzo zła mapa.
No chyba, że już graliście i wiecie, to jest już druga opcja. Oj, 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 oj. Dobra. A! No.
Wyminąłem.
Walnęło mi w silnik. To tak trochę nieprzyjemnie dosyć.
No, o, co? Pędzle tak szybko? Mi się wydawało, że pędzle są... O kurde, ej, zobacz! Ulepszyli tę... Kurde, ulepszyli tę mapę. Jak teraz to zarąbiście wygląda?
No, to skrzynka.
Widzisz to? Ej, kurde, wcześniej to było w ogóle jakieś... Nie no, teraz to po prostu koks. Jak to wygląda ładnie. A jeszcze wczoraj to było tak brzydko. O nie, kampiący pociąg. A teraz nie kampił.
No dokładnie.
W ogóle teraz nie kampił pociąg. No fajnie. No. Pociąg. Dobra, przesunął się.
Wiesz.
Dobra. Więc tak, teraz co będzie?
Słuchajcie, organizacja.
No. O nie, w ogóle ja nie mam jednego silnika. I tu teraz to jest ta mapa, gdzie rzucają tymi shurikenami.
No.
Dziadygi. O nie, jeden blok mi się zniszczył. Ale to nie jest takie, ale to tak pół biedy w sumie. O nie, a nie, to kostki, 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 kostki są...
O nie.
Kostki.
O nie.
<laughs> Jak cię wywaliło. Kostki są w sumie jeszcze spoko, ale ten kraken coś mnie w sumie niepokoi. Nie wiem, czy go przejdę. Oj, muszę uderzyć w tę kartę. No muszę, no bo po prostu nie przepłynę, no. Chyba... O! Co jest?
O nie.
O nie, w ogóle zdjęło mi wszystkie akcesoria i mi zdjęło jeszcze silnik. Nie, no tu są 4 karty. Czemu ja nie płynę? O Jezu. Nie, no jeszcze krzesła nie mam. Oj, wydaje mi się, że chyba, Paweł, wygrałeś.
Mam jeden silnik.
Ojej, oj. Coś mi to tak laguje ta gra.
Ja mam jeden silnik.
Nie! Ja nie mam, ja mam tylko jeden blok, wyobraź sobie. No już nie mam żadnego bloku. Ej, Paweł, w sumie skorzystam skorzystam z okazji i pożyczę se kogoś łódkę, bo ktoś tu normalnie przypłynął sobie jakimś swoim klockiem, to se na nim teraz płynę.
Nie, tak. Co to ma być? O, jestem na krowie.
No normalnie ktoś mi klocka takiego tutaj dał i się jeszcze na nim trzymam, to jest najlepsze. Oj, chyba się nie trzymam.
Jestem.
Oj, chyba... Oj, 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 oj. Nie! <laughs> Umarłem!
Widzowie, zobaczcie, gdzie ja jestem już.
No, Paweł jest na krowie. No, ale ja niestety padłem. Padłem niestety.
No, będziesz musiał
No.
do kamieni pójdę.
No, do kamieni. A ja mogę do ciebie przylecieć moją cheaterską maszyną.
O, właśnie już zginąłem.
O, zginąłeś już, a to nieważne. To w takim razie nie lecę już do ciebie. Dobra.
No to Paweł, dawaj kolejny challenge. Bo ten już, wiesz, zrobiliśmy.
Musisz to zrobić.
A tak nalegasz, żebym to zrobił. Tak teraz? No dobra, w takim razie jeśli chcesz, to tego to w sumie poczekaj, czekaj, czekaj, ja to sobie zapiszę.
Widzowie, zgadnijcie, którym razem on to zrobi.
Za którym nie wiem, ale no, nie wiem, <laughs> ale dobra.
Zgadnijcie.
A gdzie jest krzesło i ten silniki? Dobra. Są i tu moje silniki. Pięknie. Teraz krzesło. Jest i krzesło. Nie, tak, tak. No ja w sumie sobie to zapiszę, bo mam parę nowych slotów, więc mogę to zapisać. Nie wiem, wyścig. Mogę to nazwać. O, czekaj, załaduję. O, proszę bardzo, nie będę tego teraz musiał budować. No to Paweł, let's go. Lecimy. Bardziej płyniemy. Ej, w ogóle Paweł, czekaj, czekaj, czekaj. Weź się na chwilę zatrzymaj. Weź się na chwilę zatrzymaj. Kurde. Chodź, chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Paweł, pojedź, chodź. Patrz. O. O. Weź sobie tu, Paweł, przyjdź i zaparkuj. Co mi się stało? <laughs> Co to ja ma być? Co mi się stało? Jak to śmiesznie wygląda.
A wracając, o co ci chodzi?
No bo Paweł, no zobacz, jaki ja mały jestem. Co to ma być?
Right.
Dobra, tak czy siak, to nie jest cel. Celem jest dojść do końca.
Do wygrania.
No tak, no nie ma szans, że ja teraz przegram. No jak te... Nie, nie, jak ja teraz przegram, to ja się chyba po prostu zaraz poddam, no bo no tak być nie może.
Chyba że będziesz musiał kupić skrzynkę za 400 golda dwie, to wtedy ci dam skipa tej misji.
Co? Mam wydać 810 kasy? Jakie mam tylko 162? Oj, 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 no i już wjechałem, proszę bardzo. Dobra, w sumie lepiej, żebym ja stracił już blok niż silnik, no bo bez silników, no to za daleko, to tam <laughs> nie zajdę.
Przecież jakiś blok
A z silnikami jak najbardziej. O, czekaj.
z silnikami to robota jest, panie.
No, o, w ogóle ktoś zmienił kolor wody na fioletowy.
Na tych pędzlach. Ale dobra, ja tam płynę. O, pięknie się tu taka ładna dróżka <laughs> zrobiła. Przypływam sobie prosto. Więc tak, teraz będzie pociąg, który zazwyczaj kampi. O nie, no i silnik mi umarł. I co, kampi? Kampi ten pociąg. Jest tam. O! Nie, kurde. Wymiń to. Dobra. Pociąg przejeżdża, ja czekam. No i super, nie mam silnika drugiego. Nie, no jeszcze gorzej mi poszło niż wcześniej. Nie mam drugiego silnika już. A jak tam u ciebie, Paweł? Trzymasz się, czy nie?
Zobacz.
No jak ty masz dwa silniki, no po prostu <laughs> nie mogę, no. O nie, jeszcze te kunaje rzucają. W ciebie rzucają. Dobrze. Nie no, ale jak się okaże, że jeszcze ja to wygram, a nie mam silników, to w ogóle będzie śmiesznie. Oj, ale oj, oj, nie wydaje mi się. Oj, nie wydaje mi się.
Oj, mi chyba sterowanie straciłem.
O, co jest? To ja mam teraz chyba lepszą sytuację od ciebie, bo mam chociaż krzesło. O, teraz to ja mam same krzesło. No i teraz nie mam nic.
A ja mam 6 bloków.
No nie, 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 nie. Ja to... Ja będę iść sobie tak. Ja mam czas, na spokojnie. Tutaj nie trzeba się śpieszyć.
<laughs>
Idę sobie zadowolony.
O nie. No to ja mam rip.
Ej, myślisz, żeby mi się udało przeskoczyć na te miejsce tam z boku, gdzie nie ma wody? I bym to wygrał? Oj.
Oj, chyba to...
Oj, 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 chyba. Jest! Fala mnie podbiła! O, jednak nie. Oj, to mam problem. Oj! Fala, szybko! No nie!
Nie, zginąłem!
Oj, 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 Paweł, wygrałeś znowu.
Nie.
Dawaj coś innego, Paweł. To już było dwa razy, dawaj teraz coś innego. Co tam dalej masz do przygotowania? W następnym odcinku zrobię. Co to jest? Parkour. Zrobiłeś parkour.
To będzie dalej na nim.
Oj.
Oj. <laughs>
<laughs> A właśnie, propos parkura, może Tower of Hell bym nagrał. Bo tak w sumie czemu nie?
Tak, mnie wkurzać.
A. Bang, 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 bang.
Dobra.
Dobra. Level 4 easy plus. Jezu, te krzesła, ja się boję, że zaraz usiądę i wypadnę.
Oj, O nie! Oj, oj, oj.
O, o, o! Nie! <laughs> No nie, no <laughs> kurde. No, widzę, że to robisz powoli. Nie, no teraz ja się muszę pośpieszyć, bo ty to szybciej ode mnie zrobisz. Tak być nie może. No i spadłem. No to chyba ja nie jestem parkurowcem.
Oj, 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 oj.
Paweł, tak w ogóle, jeżeli ty nie zrobisz swojego parkura, który sam zbudowałeś, to będzie trochę beka.
Pamiętajcie, że to jest moja.
Prawie spadłem, o Boże. Dobra.
Prawie się zwaliłem przez przypadek.
Nie, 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 nie.
O nie!
Tak, tak. Dobrze jest, dobrze jest. Nie spadnę, nie zwalę się. Nie, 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 nie ma. No, no co to ma być? Byłem na tym krześle, przyteleportowało mnie na to i spadłem. <laughs> Halo.
Nie, 180.
Lagi. Lagi, no.
Oj, spadłem.
Czemu lagi są takie? Dobra, ostatnia próba. Jak teraz spadnę, to kończę chyba odcinek. Dobra. Myk, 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 myk.
Aż nie, dobra.
Nie, no jak tych krzeseł nie mogę przejść. Co za jest? Co za noob ze mnie. Dobra. O, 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 o. Nie! Nie, no! Nie. <laughs> O, co jest? Przyteleportowało mnie. Te krzesła są jakieś magiczne. Dobra, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale przechodzę dalej. A... <laughs> Paweł, cię coś nie boli z tą linią? No ale dobra.
Klikałem przeskoczyłem na S.
Aha, dobra. No to reszta parkura w sumie może być w następnym odcinku, ale ja na razie wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie kolejnego odcinka. No i cześć, cześć, pa pa, widzowie. Do następnego.
Pa, widzowie.
Tak, dokładnie. Do następnego odcinka. Pa, pa.